Siemano, siemano, siemano. Witam Was bardzo serdecznie. Jak widzicie, tutaj na stole mamy trochę kart od ECA Grading dzisiaj. Sprawdzimy sobie, jakie dostały ocenki i jakie to są karty. A na koniec, a może i w trakcie, zdradzę Wam pewną ciekawostkę dotyczącą tych kart, więc oglądajcie uważnie, zostawcie suba, bo do końca roku mamy challenge, żeby wbić 2000. No i przechodzimy do oglądania. Pierwsza karta, Gardenia Vigor, Astral Radiance, dyszka. Piękna karta, tak się prezentuje, czyli Gardenia Vigor tutaj dostaje dyszkę. Przechodzimy dalej. Wow, Hydreigon Holo też dostaje dyszkę. Tutaj o dyszkę na tej karcie to raczej nie tak łatwo według mnie, bo te promki były często bardzo krzywo wycinane, więc jestem zadowolony. Professor Research to Celebration, też dyszka. Wow. No centering tutaj widać, że idealny. Training Core dyszka. Kurczę, ile dyszek. Centering też idealny, ładna karta. No 8, w końcu jakieś 8. Tutaj mamy Fusion Strike, Schoolboy, ósemeczka. Ale to jest nadal bardzo dobra cena. Po prostu karta jest w bardzo dobrym stanie, praktycznie idealna. Fajny jest Schoolboy. Tutaj jak widzicie Brilliant Stars Stamped Promo. No tutaj centering pewnie zawiódł. Też ósemeczka. No a teraz same dychy były, a teraz same ósemki. Mewtwo V to jest promka z ETB. O, Greninja. Patrzcie, jakiego swirla ma ta Greninja. Dziewiąteczka z Celebrations promeczka. Bardzo ładna karta. Celebrations Professor Research dziewiątka. Charizard ósemka, tu centering. Blanche dziewiąteczka. Marnie. Marnie ósemkę dostała. No tutaj centering ewidentnie. Ale nie jest to niemiecka przynajmniej. Sword and Shield promo z Marnie Boxa. Bardzo ładna. To jest promka z Pikachu z tego boxa z figurką. Dziewiąteczkę dostała. Grant Rainbow, dziewiąteczka.
Pikachu to też jest promka z tego boksa z figurką, dziewiąteczka. No i Charizard kolejny, no tu dziewiąteczka, czyli tu już wyżej. O, to jest bardzo fajna karta. Dyszka, Flying Pikachu VMAX, Celebrations. Myślę, że ta karta jest fajną kartą do kolekcji pamiątkową. Fajna, dyszka. O, Lance Charizard V, też Celebrations promka. Też dyszka. No tutaj wiadomo, Charizard z Lance'em. Pamiętam, jaki szał był na te boksy. Roxanne, dyszka. Astral Radiance Full Arcik, trener. Fajne są te slaby w ogóle. One są cienkie, bardzo wytrzymałe. Karta w nich jest naprawdę bardzo dobrze zabezpieczona. Etykieta też mi się bardzo podoba. Wygląda to naprawdę nieźle. Leafeon V to też promka i też dyszka. No, starałem się wysyłać takie karty, które miały jak największe szanse na wysokie oceny. No i tutaj Pokeball. To jest z tego boksa Ultra Premium Collection na 25-lecie. Dziewiąteczka, bardzo ładna karta. Tutaj też pewnie dziewiątka jest tylko i wyłącznie przez centering, bo te wszystkie karty są raczej w idealnym stanie. Dziewiątka, też przez centering, Shauna. No tutaj mamy z Brilliant Stars, kolejny Stamped promo. One nie były takie wbrew pozorom łatwe do zdobycia. Osiągały też bardzo wysokie ceny na card markecie te promki. Tutaj mam drugą Shaunę, dziewiątkę. To jest Lucario V-Star, promka, dziewiątka. Exeggutor Alolański V, promeczka, też dziewiątka. Tu z Pokemon Go. Fajnie takie karty w ogóle z tymi stampami, dodatkami. Tutaj też jest na 25-lecie Dark Sylveon, dziewiątka. No Lance Charizard dostał dychę. Tutaj Dark Sylveon dziewiątkę. Charizard dziewiątka. No chciałem któregoś tego Charizarda też, żeby dyszkę dostał. Takie wybierałem. Tutaj Profesor Research, pani Nosalska, nasza aktorka jednego odcinka. Dziewiątka. No i Lucario V do zestawu z tamtym Lucario V-Star. Też dziewiąteczka.
No, dajcie znać, jak się Wam podoba taki przegląd kart. Ja lubię sobie popatrzeć na te gradowane karty. W ogóle fajnie, jak one tak stoją sobie w takim całym tym. Można sobie też gdzieś się, nie wiem, schować do jakiegoś fajnego pudełka i fajnie sobie w ten sposób kolekcję swoich kart przetrzymywać. A jeżeli chodzi o to, gdzie te karty możecie dostać, gdzie możecie je kupić, to wszystkie z tych kart, które były tutaj dzisiaj na odcinku, możecie trafić w moich PokeGem Collector Packach. Jest to jedna taka karta i dwa boosterki. Link macie w opisie tego filmu. Jak widzicie, paki są zgrzane. Tutaj u góry jest zgrzew. Nie da się tam podejrzeć. Jest w środku powietrze, więc one są też fajnie zabezpieczone. Jedna taka gradowana karta i dwa boosterki. Link do sklepu macie w opisie filmu. Wszystkie te karty polecą do Was tak naprawdę. Więc jak chcecie komuś zrobić prezent albo sobie na święta, to śmiało możecie zamawiać. No i wbijajcie na Discorda, bo jeżeli macie jakieś pytania co do tych mystery packów, to możecie spokojnie zadawać je na Discordzie. Dobra, nagadałem się, jak widzicie, dużo pakowania PokeGem Collector Packów przede mną, bo wszystkie muszę te karty teraz złączyć z dwoma boosterami i spakować. Boostery są to dwie sztuki ze Sword and Shield ery. Mam Evolving Skies, Astral Radiance, Battle Styles, Brilliant Stars, praktycznie Pokemon Go trochę jest, więc są też fajne boosterki do trafienia. Mam nadzieję, że ciekawy produkcik, że się Wam podoba. Dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie. No i widzimy się w następnych odcinkach. Standardowo od ostatnio odcinków było sporo, tak jak i w przyszłości będzie ich dużo. No i nasz challenge do końca roku wbić 2000 subów. Mam nadzieję, że mi w tym pomożecie. Trzymam za Was kciuki. A teraz się z Wami już żegnam. Dzięki, trzymajcie się, cześć!